Ależ moi drodzy, witam bardzo serdecznie, kolejny odcinek, ale dzisiaj jest mua, perełka, moi drodzy, perełka. Udało mi się uciec z więzienia, nie uwierzycie w to, ale udało mi się uciec z więzienia. A dzisiaj, moi drodzy, chcę iść do Dawida, bo on mnie uwięził, do Dave'a i sprawdzimy jego reakcję, jakim cudem się uwolniłem. Mam nadzieję, że... bo naprawdę łatwo mi poszło, nie wiem jakim cudem, ale po prostu sobie wyszedłem i normalnie nikt mnie nie szuka ani nic, nie wiem o co chodzi, ale idziemy do Dave'a, porozmawiamy z nim, na pewno się wkurzy, ale zobaczymy jego reakcję. Oczywiście jeszcze przed tym, moi drodzy, dopóki nie spadnę sobie z drzewka, to musicie zostawić subskrypcję na tym kanale i sto tysięcy jest teraz prawdopodobnie już, także dziękuję wszystkim za sto tysięcy subów. Będzie verification i przycisk, znaczy przycisk to trzeba zamówić. I uwaga! Pstryk. Mam nadzieję, że się każdemu udało. I moi drodzy, rozpoczynamy piękny odcineczek. Dobrze, jak widzicie, jesteśmy, jestem przed murami, czekajcie, rozwalę tylko tych geniuszy, którzy mi tutaj będą przeszkadzać, strasznie, ale strasznie przeszkadzają. Się palisz, dobra, zabity. E, musimy iść, moi drodzy, nie wiem jak tu się wchodzi dokładnie do tego zamku, gdzie jest dokładne wejście, ale wybijemy się oczywiście przez mury tego zamku, przez murki. Dobrze, nie wiem gdzie jest, zaraz się dowiemy, ale muszę na spokojnie dojść, moi drodzy, na spokojnie muszę iść, żeby tutaj nic takiego się groźnego nie stało. Dobrze, to ja jestem ogólnie tutaj, wiecie, w pokoju, tylko chcę zobaczyć reakcję pana Dave'a na to, jak uciekłem z więzienia. Nie wiem gdzie on jest. Nie wiem gdzie on jest, czekajcie. Gdzie jest pan Davik? Dobrze, idziemy. Idziemy tam, tam gdzie ostatnio. Chyba widzę jego nick. Ale daleko jest, dobrze, dobrze, idziemy tam. Idziemy tam. Jezu, ja się cykam. Y. O nie, o nie, o nie. O!
E!
Nie!
Co ty tu robisz?
Nie!
Nie, nie, zatrzym się!
<laughs> Davik! Nie, Davik, zatr- ale zatrzym się, Davik.
Którędy uciekłeś? Nie! Do, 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 porozmawiamy.
Davik.
Ale, ale nie, ale zaczekaj, którędy uciekłeś?
Dobrze, Davik. Dobrze.
Uciekłeś z więzienia, ale dlaczego uciekłeś? Jak to uciekłeś? Przecież ja tam stałem.
Nikt nie, nie, ale nikt mnie nie pilnował.
Ale, ale nie, ale, ale zaczekaj.
Tak sobie wyszedłem po prostu.
Ale tam, ale przecież ty tam, ale ty tam stoisz.
Nie, Davik, ale nie nerwuj mnie.
Ale ty tam jesteś.
Co?
Czemu mam jakąś paranoję? No, no jesteś tam.
Co?
Jesteś w więzieniu.
Davik, czekaj, walnę cię w głowę. Co ci jest?
No, na, naprawdę, a, naprawdę jesteś w więzieniu.
To ty... <laughs> Nieraz śmie... No ci coś, ale między oczami cię coś boli, poczekaj.
No, naprawdę.
Ja zmyję ci ten, tą głupotę z twarzy. O nie, nie, nadal masz.
<laughs> Nie, no, no, no nie da się. Słuchaj, jest, no ja nie wiem, kto to jest.
Świrujesz. Stary, nikt nie pilnował, wyszedłem sobie tak, o, widzisz, więzienie?
Ja ci tam przed chwilą dawałem, ale jedzenie ci dawałem, no przecież, no.
Elo. Masz prezent.
O, dzięki, ale czemu taki słaby?
Nie ma za co. Nie ma za co.
<laughs> Dziękuję.
No przestań. <laughs> Koniec. Dobra, o co chodzi? Wy nie rozumiecie.
Słuchaj, za, ale słuchaj, nie, no jest, ja ci tam przed chwilą jedzenie przynosiłem, no, no dosłownie pięć minut temu, byłem się teraz przewietrzyć, bo tam strasznie śmierdzi od ciebie.
Może jakieś halucynacje. Co?
No, no serio, no, no chodź zobacz, no chodź.
Co? Jak śmierdzi ode mnie? Ja zawsze pachnę perfumami najwyższej klasy.
No, no, no nie powiedziałbym, no, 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 no nie, oj, no, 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 w tej celi twojej, ale no to jest niemożliwe, no to, no to tam jakoś, nie wiem, no holograma tam zostawiłeś.
<laughs> No. Co? Nie, coś jest z tobą nie tak.
Nie, no naprawdę, no naprawdę, no, no ty, no ty tam jesteś, tylko nie wiem dlaczego, ale się rozebrałeś tam, no ale dobra, no to zobaczysz.
Co? Nie, no ty jesteś chory. O, ty jesteś chory. Co?
No zobaczysz, no.
Nie, stój, bo ja się boję. Ej, bo ja się boję.
Nie, naprawdę, naprawdę ci mówię. Serio.
Nie, ja się cykam. Czy tam...
Zobacz, no przecież tutaj jesteś, no przecież ty tutaj byłeś.
No gdzie?
Myślałem, że po prostu ci jest ciepło, to no tutaj na dole, no zobacz.
Gdzie?
No nie, nie tam, no tam to nie, tutaj na dole, no zobacz sobie.
Jezus! Kto to?
Zamknij go!
O Jezus!
Weź go odklej!
Ej, dobra, ja wracam do celi, wracam do celi.
Weź go! Weź go odklej! Weź go!
Junior, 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 nie!
Weź go ode mnie! Szybko, weź go! Weź go ode mnie!
Junior, Junior!
Kto to jest?
Nie, zatrzym się, Junior! Junior!
Dobra, uspokójmy. Nie dotykaj mnie.
Palion, Palion Junior, ej, czy ty masz, Paweł, coś z tym wspólnego?
Co to jest, widzowie?
Ja ci dziękuję, dziękuję ci, że mnie wypuściłeś.
Fuj, jesteś cały obsiniony i ześlimaczony z kupy zielony, weź się.
Co? Ale jak ty możesz tak do mnie mówić?
Nie, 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 musimy porozmawiać spokojnie. Palion Junior do serii, do serii albo cię uderzę tym mieczem.
Palion Junior. Jak pal... Co to znaczy Palion?
Szybko.
Ty jesteś moim synem?
Wchodzisz. Ej, dobra, teraz możemy porozmawiać spokojnie.
Co? Ja mam syna? Dawid, chodź, chodź, ucieknij, chodź na chwilę.
No, no ja, do, poczekaj, poczekaj, Palion Junior na chwilę.
Chodź po... Ja mam syna?
Co, Paweł?
Ja mam syna?
Ja nie wiem, ja nie wiem, co ty tam robiłeś kiedyś.
Nie, Dawid, ja się chcę się zabić, ja chcę się zabić.
Nie, nie, czekaj, Paweł, ale to może...
Idę się zabić.
Nie chcesz poznać swojego syna?
Ja jestem za młody na syna, ja mam osiemnaście lat, ja syna nie planowałem.
Chodź. Ale nie, ale chodź, zobaczymy twojego syna, on się wydaje fajny.
Nie, Dawid, ja, ja muszę, ja, gdzie masz? Jest tu kosz na śmieci, wskoczę do niego.
No, nie ma, nie ma właśnie kosza, nie da się tutaj, nie da się tutaj.
Kurczę, nie. Nie gadaj, że mam syna, niemożliwe.
Musisz, musisz, musisz zmierzyć się z odpowiedzialnością.
Niemożliwe, nie mogę mieć.
Poznajmy twojego syna, poznajmy twojego syna.
O Boże, pulsuje mi serce jak nigdy w życiu. Nie, no nie gadaj, że mam syna.
Zobaczmy.
Ja mam nadzieję, że ten syn jest ogarnięty, ale z czego co widzę, stary, to jest jakiś psychowan.
<laughs> Syn...
Halo?
Ej, gdzie on jest?
Halo?
Tutaj jest.
O, siemanko, siemanko, witam, witam, witam.
Jezu, jak się przestraszyłem.
Cześć, Paweł, Paweł, proszę, otwórz, otwórz czelę.
<laughs>
Bardzo cię proszę, nie pamiętasz mnie? Jest, jest, cześć, Paweł.
Weź go! Dave!
Nie! Uspokój się! Palion Junior! Nie atakuj swojego taty!
<laughs> On się klei!
Nie, ata- nie atakuj swojego taty!
A to nie jest mój syn, on ma oczy w drugą stronę.
Przeproś tatę! Prze przeproś tatę!
Popatrz.
Przeproś tatę.
Cię przepraszam, bardzo cię przepraszam.
Popatrz. Czy ja wyglądam jak on?
Ale no bo...
Czy ja...
No bo on się patrzy na ślinę, no bo on się, bo mu coś cieknie.
Hehe.
Jezus, weź go, on jest walnięty.
Nie no.
Cześć, cześć, słuchaj, co, pogramy dzisiaj na przykład, nie wiem, w jakieś, w jakieś chowanego, możemy się w berka pobawić. To, berek, dobra, uciekam, uciekam.
Ale... Dobra, uciekaj, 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 uciekaj!
Zobacz, zobacz.
No Dawid, zostaw go, nie, no, nie gadaj, że się będziesz bawił w takie coś.
No. <laughs> Ja nie chcę się bawić, tylko go trzeba złapać, on może być niebezpieczny.
Dobra, dobra, szybko, gdzie on jest? Tu jest! Tu on coś kradnie!
Tam u góry.
Szybko! Co on robi?
Nie kradnij. Co ty robisz?
Ej! Przestań!
Oj, no nie, jak to, jak wy mnie tak szybko złapaliście?
Przestań, bo dostaniesz tym znowu.
Co to ma znaczyć? O nie, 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 proszę, proszę.
Dobrze, dobrze. Porozmawiajmy. Skąd się wziąłeś? I w ogóle czekaj, bo ty, ja byłem przed chwilą w celi, wyszedłem sobie i, i jakim cudem się... Da, nie!
No, no ja myślałem, no ja myślałem, ale no ja myślałem, że to ty jesteś cały czas, tylko że ci po prostu było ciepło, no ja nie rozmawiałem z nim w ogóle.
Ale mój mózg jest rozwalony. Nie, on znowu, on sra do wanny, stary, weź go. Nie, weź go, stary.
O, dobra, ale się tutaj trzeba umyć ładnie.
On koło bierze kąpiel.
Jezus, stary.
<laughs> Takie miejsca trzeba tutaj ładnie, o, tak, jak dawno nie brałem kąpieli.
<laughs> Ale ej, śmiesznego mam syna w miarę, wydawał mi się głupi.
Dobra, słuchaj, ej, Paweł, chodź tu, chodź tu tutaj ze mną, bierz kąpiel, dobra?
Ale jest śmieszny też do tego.
Bo ja tutaj się samotny trochę czuję, smutno mi.
Dobra, Dawid, nie, ja sam tego nie zrobię, musimy razem.
Dobra.
Dobra.
Boże, ale mam cringe'a.
<laughs>
Mm.
Ja nie mogę!
O, ale fajnie.
O mój Boże.
Ale przyjemna ta wanna, nie?
No coś pięknego, dobra.
Śmie... ale śmierdzi i szybko stąd chodźmy.
To... Słuchaj, słuchaj, coś tam się u ciebie działo, powiedz mi, co się tutaj zmieniło, bo ja tutaj siedziałem w tym więzieniu, już o mnie zapomniałeś.
<laughs>
Nawet nie wierzyłeś, że jestem twoim synem, no to jest coś strasznego!
Ale... Ale ty się sam uwięziłeś!
Jak nie jesteś ojcem? Jak nie jesteś ojcem?
Poczekaj, ty jesteś moim synem.
Jaki dajesz przykład? <laughs>
Uspokój się. Masz ziemniaczka.
Dobra.
Uspokój się.
O, dziękuję. Dziękuję.
Dobrze, dobrze, porozmawiajmy. Bo ja...
Proszę o wyjaśnienie.
ja powiedz mi na samym początku, <laughs> czemu ty byłeś w celi? W sensie uratowałeś mi życie tak naprawdę, sobie wyszedłem jak, jak, jak po prostu, jakby ze sklepu.
Właśnie, nie powinieneś w ogóle wychodzić, wracaj do celi.
<laughs> Nie, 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 teraz rozmawiamy, bo teraz...
Ej, spokojnie.
Stary, to, to nie ty masz sytuację życiową, zobacz, co się ze mną stało.
Nie, nie bij Paliona, nie, nie, nie bij
Popatrz.
Tobie się życie wali pod
Paliona.
Po, po...
nogami. Dobra, muszę ci pomóc, Paweł, w takim razie.
Nie, nie bij Paliona. Ja będę twoją tarczą, Paweł. Ty nie musisz się niczego bać.
Nie, no dziecko to
O,
Ja będę...
nie uderzę, ja dzieci nie biję.
dziecko mnie. Bardzo dobrze.
Dzieci to ja nie biję, ale ja...
<laughs>
O, dobra.
No.
Wyjdźmy stąd, bo ja nie wytrzymuję, tu jest taki odór, taki odór.
Dobrze, Palion Junior, chodź, nie, chodźcie, chodźcie na ławeczkę, na ławeczce sobie usiądziemy.
Ja za Palionem idę, ja podążam za Palionem, ja tylko jemu wierzę.
Dobrze. Chodźmy.
Nie potrafię nikomu ufać. To tylko Palion.
<laughs> Dobrze, chodź, chodź.
Palion jest... Nie, Palion, nie oddalaj się, nie widzę cię, Palion.
Chodź, synek. Chodź, synek.
Szybko, muszę cię zobaczyć, Paweł.
<laughs> Chodź, synek. Dobrze, synek, nie mów tak dużo, bo... Synek, synek, ty jesteś moim psychofanem, czy co jest, bo nie rozumiem.
Chodź, synek, chodź, synek.
<laughs> Synek, ale nie, dobrze, jesteś moim synkiem, to ci wierzę.
Dobra, jest.
A gdzie jest żabka? Ej, uciekł, a jest tu, dobrze.
Tutaj.
Chodźmy na ławkę, porozmawiajmy tutaj.
Chodźcie na tamtą ławeczkę.
Okej. O Jezus, on obok mnie, on nie może się położyć obok mnie. On nie może, on nie może.
Siadaj, synek.
Patrz, nie może. O nie, jest tu, dobra.
<laughs> Jak siedzi.
Dobra, porozmawiajmy. Dzień dobry.
Wi wi witam państwa.
Dobra, Junior. Powiedz mi, jak się, jak się urodziłeś, bo ja nie mam żony.
No, ale jak ty nie, nawet tego nie...
Bocian, bocian, ja tu nie mam bocianów, kto cię przyniósł?
No ja...
Musisz mi to powiedzieć.
Powiem tak, no ja, ja słuchaj, ja nie pamiętam za dużo. Ja jedyne co pamiętam to właśnie to, że siedziałem w celi. W sumie tak naprawdę nie wiem za co, ale wiedziałem, że ty, że właśnie ty jesteś kluczem, że tak powiem, do rozwiązania mojego problemu i do uwolnienia mnie.
A, ale słodki masz głosik. Aż bym cię zabił, ale nie chcę.
O, dziękuję.
Dobrze, <laughs> po, może ten.
Dobra.
Pan Junior.
Pokaż, pokażę ci mój, mój, moje miasto, co? Bo nie widziałeś jeszcze.
No dobra, o świetnie, tak, bardzo bym cię prosił.
Moje, moje miasteczko ci <laughs> pokażę. Moje miasteczko takie, bo tu ogólnie mamy teraz wojnę.
Ale on, ale, ale twój syn nie wyskoczy.
Jak nie? Aha, faktycznie.
Ja nie jestem, ja, ja, tak, ja nie mam takiego,
<laughs> Faktycznie.
Musimy
takiej siły w nogach,
Patrz, prze,
wyjść normalnie.
wiesz o co chodzi.
Tędy musimy iść, chodźcie, ja, ja zaprowadzę.
przetestuj. Przet, przetestuj.
O, ale fajne!
<laughs> Ale mocno, mocno, mocno.
Ale nie, nie.
Ale świetna zabawka!
Spróbuj na drzewo, spróbuj na drzewo, spróbuj na drzewo.
No dobra, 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 poczekaj, poczekaj. Tu. Nie, to
Mocniej.
Nie, nie, nie możesz, nie
nie działa.
Mocniej.
możesz skakać, nie możesz skakać.
To on się zabije, stary.
Ha.
Mocniej.
U, czekaj, czekaj, dobra.
No nie, no nie możesz, dobra, nie rób tego, bo się zabijesz.
Syna stracę, ale to nie przeze mnie. On się... O, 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 dobra, podaj, podaj, nie skocz.
Ała, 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 ała. A jestem. Ała!
Nie skocz, podaj to. Podaj.
Ech, dobra.
Dobrze, dobrze. Zejdź na, na ten, na murek, chodź na murek, chodź Dawid. Chodź na murek tutaj, zeskocz, żebyś się nie zabił.
Okej, dobra, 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 jestem, jestem.
I, i chodź, skacz do wody, chodź. Możesz do, nie, za, nie stanie ci się nic.
Tutaj, a nic mi się nie...
Skacz.
No dobra, no dobra.
Dziecko, stać!
Dobra, jestem.
<laughs> Umiesz pływać?
Uff. Wiesz co, tak Słabo bardzo, wiesz co, ja nie jestem dobrym pływakiem.
A, widzę, że pieskiem. No dobra, dobra, to wystarczająco, wystarczająco. Chodź, synek, pokażemy ci miasto. Ogólnie to są zamki, mamy wojnę z Dave'em, ale, ale on mi pomaga teraz.
Ale musimy wstrzymać tą wojnę, no.
O kurde, o kurde, o kurde. Dobrze, dobrze, dobrze.
Weź, to, to jest, to jest jakiś mały jakiś siusiaczek. Znaczy...
Chodź, płyniemy, płyniemy.
Dobra, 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 idę.
Chodź, młody. A, pokażę ci może na samym początku mój domek, w którym ty teraz zamieszkasz, dobra? Zamieszkasz, zmieścisz się, widać, jesteś mały, zmieścisz się, chodź.
Naprawdę będę mieć domek? Dziękuję ci, dziękuję ci.
Ym, tu był mój pierwszy domek i podaruję ci go, niby jesteś moim synem. No, tylko wierzę ci, bo wyglądasz jak ja. Ale nie wiem, czy po prostu się tak pomalowałeś kredami, ale dobra. Czekaj, i to jest, to, to jest Tomek właśnie, to jest...
Mały domek.
No.
Ło, atakuje mi gryf!
Jest miejsce, jest miejsce.
Wow!
Jest miejsce.
No, takie, tak mało miejsca, ale niech będzie, wiesz co?
Jak mogę te łóżko tu położyć? Nie da się.
Yy,
Nie da się.
no, możesz
Się, się nie da.
Się nie da.
tutaj położyć, tak wiesz, tak na przy wejściu.
Wiem, wiem, wiem co, patrz. Synek, ale masz teraz idealny domek, popatrz.
No, no, no.
Patrz.
Wow, ale super domek.
Patrz. No i, no i co, co, zauważ, ale zauważ.
Zauważ.
Ale podoba ci się?
No, no, no. Muszę przyznać, muszę przyznać, jest ładny, ale wiesz co, w przedszkolu, że tak powiem, moi koledzy bawili się takim fajnym przedmiotem.
Dam ci jeszcze tu ten.
Ja myślę, że trzeba go tutaj przetestować na tym domku, bo...
Jakim? Nie!
Nie! Nie!
Już go, weź go, nie!
Ale poczekaj, ale musimy sprawdzić, co on robi.
Przestań! Bo, Bobasie!
Junior! Junior, co ty robisz?
Przestań!
Ale fajne, ile ognia tutaj jest.
Ale, no powaliło cię, zostaw ten domek!
Junior!
Junior, ale cię za... Junior, skończ, bo użyję miecza Tigersiego.
Ale przecież jest noc. Okej, okej, dobra, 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 dobra.
Junior. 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 Uspokój się.
Okej, ja chciałem ci tylko pokazać, to była świetna zabawa.
Junior. Jezus. Chodź, chodź, musisz, musisz coś...
Miałem tyle zabawy, ale zabawa to była świetna.
Idź do, idź do domku, idź do domku, idź do domku.
No dobra. Ach, chyba się muszę położyć.
Zostań tam na chwilę. Davik, Davik. Mój syn ma, mój syn ma A D H D.
Nie wiem, co robić, Paweł. <laughs> To prawda, to jest jakiś piroman. Trzeba uważać.
Kurde. <laughs> On się położył.
Nie posłuchuj!
On się położył.
Ale pa, jaki słodziaczek, jak sobie leży.
<laughs> Ma.
O, nie, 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 ale fajne łóżeczko. Nie, nie, nie.
Wstawaj, Bobo!
Ała, ała, co się stało, co się stało? To już poranek?
Chodź, chodź, chodź. Nie, chcę, chciałem ci pokazać miasto przecież. Stary, wiesz co ty, wiesz co ty przez sen mówiłeś, dzieciaku?
A, dobra. Co, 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 co się stało?
Ja nie wiem, czy ci uważasz, że jesteś moim synem, ale dobra. Widzowie, przekonajcie mnie, czy to jest mój syn, ja nie wiem. Dobrze, chodź.
No jasne, jasne, nie, że to jest ten synek.
Okej, okej, chodź, chodź, chodź. Tutaj są jakieś ruiny. Chodźmy, chodźmy. E, tu jest pierwszy, pierwszy zameczysko. To jest, jak to się nazywało w ogóle? Jak to się nazywało?
Kowal.
To jest Kowal. Widzisz?
Wow!
Widzisz, to właśnie zbudował pan Davik. Jest, jest to fajne, tutaj patrz, patrz co tu się działo.
Mm. To jakieś drzewa, niewiadome
No.
Z, no, z...
czary, jakaś magia.
Tutaj mój tata stał.
<laughs> Nie wiadomo. Pokażmy może nasz domek. Chodź, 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 chodź. To jest nasz domek. Co się stało tutaj?
No nie! Ktoś...
No co to ma być?
Co jest? Ktoś zniszczył.
Nie. A!
Nie! Uważaj, Junior!
Davik.
Dobra, wszyscy żyją, wszyscy są cali.
De...
Palion, czy ty żyjesz?
<laughs> Żyję, to, to...
Palion, czy jest wszystko w porządku? Jak twoje samopoczucie?
Ej, ja zbroi nie mam faktycznie.
Dobra, zabiłem. Do, ja nie mogę, wszystko tu jest zniszczone. No, no i tak się dzieje, już, przy, już przynosi mi pecha te dziecko.
<laughs>
<laughs> Co to? <laughs> Są jakieś... Chodź, chodź, skacz. O Jezu, creeper, kolejny.
Dobra, dobra, dobra. Ile tu jest tych niewdzięczników zielonych?
Tutaj zaklę...
O, ja nie mogę.
zaklęta książka, tutaj będziesz robił, tutaj będziesz miał swoją szkołę. Będziesz się sam uczył, bo nauczycieli niestety nie ma.
Okej. Mhm.
O tutaj nie wiem, a tu jest coś, no możesz tam sobie sprawdzić.
No tak, bo wszystko pozamykane jest, kurczę.
Jezus, co tu się dzieje? No.
Dobra, dobra, czekajcie, dajcie mi tutaj wejść, okej.
No. Mhm.
Możemy
Wszystko jest
Mhm.
go tam zamknąć.
bezpieczne. Tak, mo możesz palion tutaj wchodzić, to jest bezpiecznie, więc
On nie wyjdzie.
Nie wyjdzie.
Nie, mi się nie chce, wiesz co?
jakbyś chciał...
Mi się nie chce. W- wiesz co, nie. Naprawdę.
Halo? Palion?
Nie chce mi się. Czekaj, czekaj, czekaj.
Jesteś? O, dobra, jesteś. Nie, co? Co się stało?
Nie wiem.
Co, co wy zrobiliście? Czemu ja nie mogę tutaj przejść?
Nie, nie wiem, tutaj nic nie ma. Normalnie możesz wejść.
Ale ja, ja nie mogę, patrz, patrz.
Normalnie możesz. Ej, no co mu Davik jest?
Nie, nie mogę.
Nie wiem, nie wiem.
On nie, on nie potrafi się na drabinkę wspinać.
Pomocy!
Paweł, Paweł, to już jest szczyt chamstwa.
Pomocy, musicie mi pomóc. Palion, palion, no nie wiem, coś się stało.
<laughs> No, no dobra, chodź, bo mi cię żal.
O!
Nie mam drabinki, ty masz merda, postaw drabinkę, bo chyba nie mam.
Jestem, jestem. Tak?
<laughs> Junior!
<laughs> Jezus, jaki, jaki noob.
Jest drabinka, drabinka, drabinka!
No, skacz.
No nie, nie mogę, nie mogę.
Dobra, dobra, zejdź, ale zejdź, bo i zaraz się zabiję.
Dobra, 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 schodzę.
Ale mnie denerwujesz, synu. Skacz.
Okej. Jestem, wszyscy są zdrowi, wszyscy są cali, bardzo dobrze, cieszę się.
<laughs> Dobrze, tu mamy skrzynki. Masz, pobaw się.
Fajne skrzynki. Ja mam lepszy mieczyk, słuchaj. O, diamenty, świetnie.
Ale zjedz, potem masz halucynacje.
Uuu, serio? O, to świetnie. Uuu, a patrz co jeszcze ja mam, patrz, patrz, patrz. W więzieniu znalazłem
On jest niepoważny.
Chodź.
zakopane coś takiego, zobacz.
Spro, chodź, za, chodź za nami, chodź z nami. Co ty masz w ręce? Już, już, już wy...
Co to?
Oddaj to, oddaj to tacie.
Nie, nie patrz, patrz, patrz.
Nie, ale posłuchaj mnie teraz.
Ale...
Nie dotykaj tego.
Dobra.
Papieros!
Oddaj to tacie, oddaj to tacie. Szybko.
Muszę, muszę, ale to jest fajna zabawka.
Oddaj to tacie. Nie, nie, nie.
Ja...
Dobra, czekaj, czekaj! Młody, skąd masz papierosa? Daj no jednego.
<laughs> No Davik, do czego ty go na...
E, no dobra, proszę tutaj, proszę tutaj. Pierdzielę.
Weź go. O. O.
Że tak powiem, znam takiego tajnego przemytnika i udało mi się, że tak powiem, jednego skombinować tutaj.
I ty tym... O nie. Co ja mam za syna? Co to jest za syn?
<laughs>
Dobra, słuchaj, ja myślę...
Nie, stary. Przesadziłeś.
Nie, no co ty?
Przesadziłeś.
Przecież my się świetnie bawimy, ja się czuję świetnie, bawimy się świetnie.
Ale się świetnie bawimy. Świetnie się, to, to muszę przemycić oczywiście dla siebie. <laughs> Dobrze, chodź. <laughs> Chodź, Junior, Junior.
Super zabawa. Jupi.
Powinieneś mi to oddać. Daj mi papierosa.
Dobrze, masz. Masz.
Dobra, to co, co się bawimy?
Yeah!
Junior, masz, pobaw się myszką, pobaw się myszką.
Co się... Co się bawimy?
Masz.
Okej, dobra, myszkę.
Eee, musisz wyjść, Junior. Musisz wyjść.
No dobra, ale to ja, ja nie mam takiej...
Poczekaj, nie, co? Czekaj, Junior. Eee, czekaj, Junior, ja ci pomogę. Czekaj, Junior.
Ja nie mam takiej czarnej magii jak wy. Musicie mi pomóc.
Dobra, Junior, wskacz do nas. Dawaj, dasz radę. My w ciebie wierzymy.
Okej, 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 okej.
Mówię, uda ci się.
O Nie, jeszcze raz, czekajcie chwilę.
<laughs> Dobra,
Dobra, udało się.
Jest.
daj. Dobrze, Junior, oddaj teraz.
A, a
Let's
Oddaj,
słuchajcie, ale fajna
go, Junior.
oddaj, oddaj, tacie.
zabawka, a muszę, muszę to oddawać?
O, zrobi ci ten,
Bo to jest fajna
Ale jest
oddaj.
zabawka. No dobra, okej, okej.
słodziutki. Jest słodziutki, Juniorek.
Jest słodki, jest słodki. Dobrze, synu, no myślałem, że jesteś gorszy, ale... Ale... Ale dobrze, ufam ci. Jest. Uważaj, Junior!
O nie! Uff, dziękuję, że mi pomogłeś, co bym bez ciebie zrobił?
Dobrze, już się nic nie dzieje. Już się nic nie dzieje. No Junior, no większość miasta to wygląda tak, tak samo podobnie. Na razie to tyle, Junior. Ja... Za, idź do domku, idź do domku swojego, dobrze, Junior?
Dobra, dobra, ale nie do celi, okej?
Idź.
Mogę iść do domku, to jest ten domek, dobra.
Idź do, do swojego domku, idź, do swojego domku.
Okej, okej, to na razie, cześć, trzymajcie się.
Cześć, cześć, do zobaczenia, synu.
Cześć.
Nie wiem, nie, to jest masakra.
Śmieszny jest.
Znaczy, śmieszny jest.
Fajny ziomeczek.
Śmieszny jest, ale ja, ja bym, ja bym się śmiał, gdyby to był twój syn, ale że to jest mój syn, to mnie to przeraża.
To będzie mój kolega.
<laughs> Mnie to przeraża.
Fajny ziomeczek jest, co ty chcesz?
Nie wiem, widzowie, wpadajcie na kanał DEYVA, tam będzie kolejny odcinek. Subskrybujcie nasze kanały, dziękuję za sto tysięcy i nie wiem, dajcie znać, czy wam się podoba mój synek. Ja się boję. <laughs> Ja się boję mojego syna. Trzymajcie się i cześć!